Całkowicie nowy Citroen C trzy. Możesz już go mieć za sześćdziesiąt osiem i pół tysiąca złotych.
W wersji podstawowej może być tańszy nawet o czterdzieści procent od topowych odmian. Citroen C trzy to prostota i funkcjonalność, wszystko w jednym.
Nowy kierunek Citroena, aby być najtańszą marką w koncernie Stellantis, mi się naprawdę bardzo podoba, bo możesz mieć samochód nowy za sześćdziesiąt osiem i pół tysiąca złotych, który naprawdę wygląda dobrze. No wiadomo, felgi można zmienić, ale uważam, cały samochód jest naprawdę genialnym pomysłem.
W ogóle jeżeli chodzi o podejście marki koncernu Stellantis do pozycjonowania marek, się trochę zmieniło. Widzimy też ujednolicenie gamy modelowej samych cenników, dlatego że kiedyś jak wybieraliśmy C trzy, mieliśmy cztery pięć wersji wyposażeń i musieliśmy się rozdrabniać.
A teraz mamy tylko wersję YOU i Max. Są jakieś pakiety, ale to są już m-, małe rzeczy. Natomiast takie auto, jak stoi tutaj z silnikiem stukonnym, z sześciobiegową skrzynią, e, możecie mieć za sześćdziesiąt osiem i pół tysiąca złotych. I teraz pytanie, do samej wersji Max, no pewnie Grzegorz w tym garniturze będzie chciał dopłacić, natomiast trzeba dopłacić szesnaście tysięcy złotych i realnie, plus kolor cztery tysiące, realnie co za to mamy? Bo według mnie dalej to samo auto, bo tam ani się silnik nie zmienia, ani skrzynia, fotele ok, wyglądają inaczej, ale są dalej fotelami. <laughs>
Ja Wam dzisiaj udowodnię, że warto dopłacić i wybierać wyższe wersje wyposażeń, czyli właśnie odmiany Max w marce Citroen.
A ja Wam udowodnię, że prostota to jednak jest clue i ten samochód ma swój sens, bo naprawdę ma wszystko to samo co tamten i wygląda oprócz kół lepiej.
Koncerny motoryzacyjne z okazji premiery nowego modelu zawsze chcą pokazać to, co jest najlepsze. Z tej okazji dostarczają do salonów najwyższe wersje wyposażeń.
Ale to już dziś sami możecie na Opolskiej dziewięć w Krakowie, w naszym salonie w Autocentrum Golemo, porównać sobie tę wersję we własnym zakresie. Max versus YOU i zobaczyć, że nie trzeba dopłacać dużych pieniędzy, aby mieć naprawdę bardzo fajne auto. Dobra Grzegorz, w takim razie przypomnijmy, mój samochód sześćdziesiąt osiem i pół tysiąca, twój osiemdziesiąt cztery trzysta plus kolor trzy osiemset i teraz no po prostu powiedz, co za to masz, bo okej, ja mam koła, ty masz, widzę, siedemnastki.
Ja mam alufelgi siedemnastki dwukolorowe, diamentowe, natomiast to, co jest jakby najważniejsze, to z zewnątrz ja mam przede wszystkim relingi, czyli system mocowania rzeczy na jakieś wyjazdy.
Moje są po prostu.
U Ciebie,
Jak będę chciał, też sobie mogę zamontować, tylko dedykowany wtedy trzeba bagażnik kupić.
ale ja mam ładniejsze, nie będą mi uszczelki w drzwiach odstawały, będzie wszystko dopasowane. Mam dekorki w zderzaku, które można również wymieniać i dostosować sobie pod własne potrzeby czy preferencje.
Bardzo fajny, ja mam też czarne, matowe, bardzo takie ekskluzywne. Natomiast znowu, jeżeli chodzi o użyteczność, bo tak naprawdę to chcemy przekazać, to jest to samo auto. Macie tak samo światła LEDowe w standardzie, jak w najbogatszej wersji. Tu nie da się jakichś innych świateł wrzucić, są identyczne.
Czy teraz sobie podbiję trochę na minus? Również światła do jazdy wieczorem są w pełni LEDowe, więc to nie jest tak jak na przykład w konkurencji japońskiej, że musisz kupić wyższą wersję, żeby mieć w środku pełnego LEDa, a tutaj będziesz miał tylko H siedem, tylko masz pełne LEDy jeżdżąc, więc...
Tak. Tu jest w standardzie. Dokładnie tak.
Ale ten jest fajniejszy.
Bo ma kolor czerwony.
<laughs>
Standardową wersję też możecie wziąć w kolorze czerwonym, natomiast właśnie pytanie, czy przy sześćdziesięciu ośmiu tysiącach chcecie dopłacać trzy tysiące osiemset, żeby mieć czerwony, nie?
Ale w mojej wersji, czyli wersji Max, dodatkowo dostajecie w cenie dwukolorowe nadwozie, czyli macie czarny dach i kolor na pozostałej części samochodu.
Uprzedzając pytanie, jak Wam się to nie podoba, za całe zero złotych możecie zrezygnować z czarnego dachu.
Natomiast macie to w cenie. Normalnie to kosztuje w okolicach dwóch tysięcy złotych, więc odejmując tą rzecz, no to już nie robi się szesnaście, tylko czternaście tysięcy złotych.
Mhm.
Wyrzucając alufelgi, nie robi się nam już czternaście, tylko robi nam się w okolicach jedenastu tysięcy złotych, chcąc mieć alufelgi, a trzeba przyznać, że to, co robi zawsze w samochodzie, no to, to jest właśnie to, co jest na nogach, czyli właśnie alufelgi.
Natomiast to, co mnie rozbraja, to detale w tym samochodzie. A tych detali jest masa i zapraszamy Was na tył, żeby pokazać pierwszy. Wybierając tańszą wersję, macie też dodatkowy atut w postaci symboli Francji na tylnej szybie. Wybierając droższą wersję, nie zobaczycie takich rzeczy, ponieważ najzwyczajniej w świecie jest ona przyciemniona.
Natomiast y, chciałbym, żebyście napisali w komentarzach, co oznacza kogucik we Francji oraz jakie symbole i elementy z Paryża zostały przeniesione na tylną szybę w nowym Citroenie C trzy. Jak jeszcze z przodu nowego Citroena C trzy nie mamy rozróżnienia między wersjami, tak z tyłu w przypadku wersji Max mamy w pełni LEDowe oświetlenie tylne z nową identyfikacją świetlną marki Citroen, natomiast w wersji U jest tam po prostu zwykła żarówka.
No dobra, dobra, ale wiesz, że tutaj też masz te em, dodatki, tylko je trzeba się, nimi się trzeba przyjrzeć. To już w ogóle jest taki undercover, nie?
Tak, żeby to odkryć, no gdybyśmy nie mieli podstawowej wersji U, to byśmy nie odkryli tego, <laughs> dokładnie.
To byśmy o tym nie wiedzieli. No. Natomiast co mnie zachwyciło w tyle nowego Citroena C trzy, to po pierwsze to, że jest w sumie ogromnym samochodem z fajnym bagażnikiem, ale ta lekkość tej klapy bagażnika jest dla mnie nie, nie, niewiarygodna po prostu. Nie, nie wiem, czy to widać na kamerze, ale to jest... Ona nie sprawia wrażenia taniej, tylko jest po prostu leciuteńka. Nawet się sama zamknęła, nie?
Tak.
Z jednym paluszkiem wyciągasz, nie musisz nic chwycić. Okej, próg załadunkowy bardzo wysoki.
Tylko nie jest on też oddalony tak naprawdę od ciebie, więc wsadzasz, wyciągasz i, i nie ma problemu.
Dokładnie tak. Nie ubrudzisz się. Dokładnie.
Ja mówiąc uczciwie, jak zobaczyłem pierwszy raz nowego C trzy, widząc jego gabaryty, wygląd, uznałem, że Citroen zastępuje nową C trzy i C trzy Aircrossa jednym modelem. Natomiast będzie zaraz u nas w salonie nowy C trzy Aircross, a to auto naprawdę bardzo urosło i jest już teraz wygodnym pojazdem.
Natomiast to, co warto właśnie powiedzieć, samochody dalej rosną, bo nowa C trzy realnie jest C trzy Aircrossem starym wielkościowo, bo po prostu ma, stara C trzy koło niej to jest malutka, malutkie auto. Natomiast nowy C trzy Aircross no będzie już siedmioosobowym samochodem. Także to już ewidentnie te samochody nam cały czas rosną, więc jeżeli chcecie dalej małe auto, to kupcie sobie starą C trzy, bo dalej je mamy.
Jeszcze jedna ważna rzecz, to widzimy też, gdzie zmierza motoryzacja i wybory klientów. Dlatego, że nawet dzisiaj małe auto miejskie, które jest Citroenem C trzy i zawsze się kojarzyło z niziutkim samochodzikiem malutkim do miasta, dzisiaj tak urósł i jest po prostu suwem, crossoverem, autem, gdzie ma się wygodnie wsiąść, wysiąść, auto, które ma wygodnie wjechać na krawężnik, czyli tak porównywaliśmy w jednym z wideo Corsę do Mokki.
Tak.
Widać, że jednak tendencje klientów są w kierunku aut większych i wygodniejszych jednak aut.
I dalej małe autka są suwowate mimo wszystko. Pomimo że on nie jest suwem, to takim jest troszeczkę mimo wszystko.
Tak.
Natomiast do tego, co najbardziej Was zachęcamy, to do środka tego auta, bo tam już się dzieją takie rzeczy, że to jest nie sposób zrozumieć.
I to tam zrozumiecie, dlaczego warto wybrać wersję MAX.
Nieprawda. No wiem, co chcesz powiedzieć.
No, ja bym tego auta nie kupił. Nie po to przychodzę do salonu, żeby kupić nowe auto, żeby wybrać auto bez tableta, wyświetlacza.
No.
Przecież to dwudziesty pierwszy wiek.
Ale masz od razu uchwyt. No ale masz uchwyt, masz telefon w kieszeni, popatrz. Wystarczy odblokować telefon, wkładasz sobie tutaj, on ma funkcję N F C, od razu łączy się z tym, jakby wywołuje aplikację, łączy się z samochodem.
No właśnie, no. Tak.
Stary, możesz robić wszystko.
No i chcę mi powiedzieć, że wszystko steruję sobie za pomocą telefonu, który mi się podłącza do samochodu.
No ale popatrz, no, jeden kliknięcie zaakceptujesz i masz tak, radio. Możesz sobie pogłośnić w ten sposób, przyciszyć. No, ja, ja w ogóle jestem pod wrażeniem. Nawigację sobie możesz odpalić, TomToma. No, w ogóle, mało tego, masz tutaj domek, nie?
Tak. A i to jeszcze tak działa jak domek z tym.
No tak.
I co tutaj jeszcze jest? Muszę zastosować, wszystko robić.
Dostosuj. No telefon, no to nie potrzebujesz. Tu sobie dodałem kolegę naszego z Hyundai'a, możesz sobie ulubione po, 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 powrzucać.
Tak. Pododawać kontakty.
Masz klawiaturę, możesz normalnie wybrać telefon, czyli jesteś tu, ale dalej domek jak klikasz, jesteś z powrotem tutaj. Ja jestem naprawdę pod wrażeniem. Mało tego, możesz sobie to przesunąć.
No ale jak ci się rozładuje telefon, to nie możesz zrobić nic.
No to dlatego masz port ładowania tutaj. No ja właśnie o to mi chodzi w tym wszystkim. No widzisz, teraz wytrącam trochę argumenty z ręki. Okej, masz fajny wyświetlacz i zaraz jak pokażemy ten wyświetlacz, to ja będę miał multum argumentów, dlaczego tamten wyświetlacz jest słaby. Natomiast tutaj najważniejsza rzecz, nie piszesz es em esów podczas jazdy. A ty to robisz cały czas.
A Citroen robi teraz telefony?
Nie, ale możesz sobie kupić jakiegokolwiek, nie będziemy reklamować. Natomiast okej, zostawmy to, to każdy ma swoje zdanie. Natomiast uważam, że działa to perfekcyjnie, zwłaszcza samo pogłaśnianie. Nie ma przyjemniejszego pogłaśniania niż, niż to, które jest w tym samochodzie.
No dobra, to jest fajne akurat.
Yy, dziękuję. Natomiast tak, sam pomysł deski rozdzielczej. Uważam bajka, po prostu stary, stary Citroen.
Znaczy mi to przypomina C osiem starego Citroena, to jest ten powrót do tych.
No.
I jeszcze co mi przypomina?
Pamiętam, jak oglądałem pierwsze testy w internecie nowej Toyoty C H R, tam właśnie był ten dekorek i on mi się tak podobał i ten, ten kolor, mam wrażenie, jakby jest identyczny.
Mhm. Ten kolor nawet jest identyczny chyba, nie? Tak.
Jak się otwiera to auto, to ma się wrażenie, że to jest podświetlany L E D, bo ono jakoś tak robi, ja mówię, o, tam w drzwiach się świeci, tutaj się świeci, niesamowite.
Tak, ja cały czas myślę, że to jest L E D. To nie, to jest ten kolor. Natomiast co mnie urzeka po prostu, to ta kierownica.
A czy ona wygląda jak z filmu po, nie Powrót, tylko Wyprawa, w, Powrót do przyszłości? Nie, w przyszłość.
W dwóch płaszczyznach. Powrót do przyszłości.
Do.
Natomiast były dwie wersje. Natomiast ym, ja jestem pod wrażeniem, że właśnie to weszło w ogóle do produkcji. Popatrz, te trzy D, to wszystko tutaj, te przejścia, te, to, to jest w ogóle nowy, jak to nazywają w Oplu, nowa logika guzików w Stellantisie i to będzie już we wszystkich Grandlandach i tak dalej, to będzie wszystko e, tak właśnie wyglądało.
Mhm.
Natomiast popatrz, znowu w cudzysłowie, najtańsza kierownica, natomiast nie ma tych odlewów, wszystko to jest takie przyjemne, bardzo naprawdę uważam fantastyczne. Do czego mógłbym się dowalić, to to, że
No te obiegi są takie, ale przypomnijmy, to auto kosztuje sześćdziesiąt osiem tysięcy złotych.
Suzuki tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty, osiem tysięcy złotych. Ale klima na wyposażeniu jest, nie? To jest też najważniejsze, że jak najbardziej to wszystko działa.
Tak.
Ja jestem mega, mega pod wrażeniem, jak to auto tak naprawdę wygląda.
Czyli to wszystko jest tak dosyć fajnie spasowane. Wiadomo, tutaj nie mamy w ogóle miękkich plastików, tylko gdzie są miękkie?
Plastiki są miękkie, nie? Mamy wszystkie miękkie, nie mamy twardych.
Przecież to jest twarde.
No to jest... No jestem, wydaje mi się, dobra, to jest twarde.
No jest twarde, ale to jest wszystko ładnie spasowane i to nie jest taki odlew, że wszystko ma ci czarny, brzydki plastik, tylko to ma fajną fakturkę, ładnie to wygląda i widać, że ktoś nad tym wnętrzem naprawdę popracował dłużej, żeby to wszystko ze sobą współgrało i było po prostu ładne.
Ale to jest spoko. Tak. Mhm. Dobra, to pokaż mi teraz.
Dlaczego warto dopłacić i kupić wersję Max, którą ja polecam?
No i wchodząc do tego samochodu, pierwsze co mi się rzuciło, to to, że tu są zupełnie inne fotele. Zauważ, że tutaj mamy już szersze oparcie i możliwość manipulacji zagłówkiem, a tam mamy zintegrowany.
Tak. I mamy regulację fotela, jego wysokości. To jest autko po prostu, które jest na dwudziesty pierwszy wiek.
A twojego. Ale prze-, realnie, wygodniej ci jest tutaj, czy nie?
Wchodzisz, no. Znaczy ja różnicy nie odczuwam.
No właśnie. Jakby do, cały czas do tego zmierzam.
Ja, znaczy mówiąc uczciwie, nie odczuwam różnicy, ale wchodząc do środka tak.
Tak.
Mam kierownicę, która jest już kierownicą skórzaną, jest wykończenie w piano blacku. Ja wiem, że go nie lubimy, ale wygląda to ładnie i da się o to zadbać.
Ładniej.
Można to kleić folią yy, bezbarwną, nie będzie porysowane, nie będzie poniszczone.
Pierwsze, co oczywiście się rzuca w oczy, to to, że tutaj masz w końcu wyświetlacz i on rzeczywiście jest ładny, ten wyświetlacz duży.
Tak.
E, widzę, <laughs> widzę też, że jest automatyczna klimatyzacja, której fajnie się ustawia, tutaj wszystko rzeczywiście jest tak ładniej.
Dziesięciocalowy, znaczy dziesięć dwadzieścia pięć cala. I mam normalny obieg wewnętrzny, zewnętrzny, nie mam tutaj pokrętła. Dodatkowo mówiliśmy, że w C trzy U mamy twarde plastiki i one były wszędzie. Tu ok, mamy, ale tu już jest ładne wykończenie materiałkiem.
Tam też.
Mamy boczki pokryte też materiałem. Mamy super napisy be cool, have fun.
Have fun.
Widać, że w tym aucie coś się w środku więcej dzieje.
Ale wiesz, jak to się wytrze, zaraz będzie się strzępić. W ogóle bez sensu.
Nic się nie będzie szczępić.
Po co za to? Ale wiesz, wiesz co, za to musisz dopłacić. Ja rozumiem, żeby to zostało.
Nie, to masz w cenie wersji Max.
No właśnie.
Nie musisz dopłacać, to jest w cenie.
I nie wiem, czy zauważyłeś jeszcze jedną różnicę.
Tak.
Kolorowy wyświetlacz przed tobą w head-upie.
Znaczy w tym aucie, ja powiem uczciwie, czuję się, jakbym faktycznie wsiadł do nowego Citroena C trzy. W tamtym jest teoretycznie tak samo. Ja rozumiem podejście z telefonem i tak dalej, ale niech nam się coś stanie z tym telefonem. Nie wiem, zawsze muszę myśleć o tym, żeby ten telefon wsadzić i tak dalej. Gdyby rozwiązanie z uchwytem na telefon było takie rewelacyjne, to by każdy jeździł z telefonem w ten sposób przyczepionym do szyby.
Każdy tak jeździ?
Nie.
No popatrz na taksówkarzy.
Tutaj mam bezprzewodowy Apple CarPlay i Android Auto. Chcę sobie korzystać teraz.
No a kiedy ci się włączy, powiedz? O. Dobra, pytanie do was, ile się włączał ten wyświetlacz? Tam napiszcie w komentarzu, jak ktoś to policzy, będzie fajnie.
To jest nowe auto, więc ono jeszcze nie jest przyzwyczajone do włączania ekranu.
Radio się też dopiero teraz włączyło.
Zacznie jeździć. Jest radio, tutaj mam przyciszanie, tu proszę bardzo.
Gdzie się, no gdzie się przycisza? No.
A tutaj zadziała? Nie.
A można tak?
Można tak.
O, jest fantastycznie. A tak?
No.
Pokaż. Nie.
No ale, ale możesz tutaj zrobić, proszę. Masz radio, jest suwak, jest suwak. Nie musisz tak robić, jest suwak.
Ale słyszycie ten klik, jak w ogóle...
Proszę.
Dobra, dobra.
Jest, jest.
Dobra, dobra, dobra.
No.
A teraz y, pokaż mi, co tutaj masz jeszcze fajniejszego.
E, znaczy mam bezprzewodowy Apple CarPlay, który dla mnie jest to naprawdę najlepszym rozwiązaniem, bo umówmy się, ja wiem, że fajnie mieć e, nawigację, jest tutaj nawigacja wgrana TomToma na całą Europę i możecie wszystko robić. Popatrzcie, jak to wszystko płynnie działa.
Tu jest nawigacja w tej w standardzie?
Tak, jest w standardzie nawigacja trzy D, więc nie ma w ogóle problemu. I to nie jest nawigacja, która się ładuje i robi.
Widzę. Nie, no mamy tylko dwie drogi w Polsce. O, dobra są.
Nie, dlatego, że było oddalone, to proszę nie narzekać. Wszystko działa tak, jak potrzeba, możemy się zbliżyć na nas. Ale umówmy się, co sprzęgło?
Dobra, ale włącz sprzęgło. No i trzymaj.
Tak?
Najważniejsza rzecz. U mnie tego nie ma.
No jest kamera cofania i są czujniki, które są pokazywane na ekranie. U Ciebie nie widać, tylko będzie Ci pisało pi, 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 pi. U mnie jest yy, wygląd. Szczerze, jak cofaliśmy na naszym placu centralnym C trzy w wersji U, to chociaż były czujniki, to mi to wszędzie piszczy. Ja nie wiedziałem, czy to piszczy mi z przodu, czy z tyłu, czy ja mam się denerwować, czy nie.
Mhm.
Już bym wolał szczerze, żeby chyba czujników nie było, bo nie ma czujników.
Z przodu nie piszczyły, bo nie ma czujników. Natomiast specjalnie to wideo nagraliśmy w ten sposób, żeby wam uzmysłowić, czy realnie chcecie dopłacać dwadzieścia tysięcy złotych do po prostu wyglądu. No bo okej, może być tak rzeczywiście do tej kamery, tak? Bo tam kamery się nie da.
Tak.
Natomiast tak naprawdę tutaj macie tylko i wyłącznie komfort, bo zawieszenie, silniki, wyciszenie, wszystko jest dokładnie to samo. Użytecznie ten samochód jest dokładnie taki sam. Więc tak naprawdę to do Was, sami sobie musicie odpowiedzieć na pytanie, czy chcecie dopłacić i mieć dalej, uważam, sorry, tanie auto, bo osiemdziesiąt cztery tysiące złotych plus kolor to jest dalej super cena za tak dobrze wyposażone auto.
To dalej jest super cena.
Czy chcecie zaoszczędzić dwie dychy i kupić sobie samochód w podstawowej wersji? Szczerze, w cenie samochód cztero-pięcioletnich używanych. Po co Wam pięcioletni Focus, jak możecie mieć nową C trzy z salonu z gwarancją?
Śledźcie nasz kanał na bieżąco, dlatego że wkrótce będziemy mieli zarejestrowane pierwsze modele nowego C trzy do jazd testowych i wtedy też Wam więcej powiemy, jak te auta zachowują się na drodze i zrobimy na pewno jakieś porównanie z innymi samochodami.
Na razie.